Proszę Państwa, bardzo proszę o uwagę i chciałabym rozpocząć.
Dnia 17 grudnia odbyła się trzecia sesja Rady Miasta. W tej sesji przyjęto uchwały zatwierdzające wybór przewodniczących poszczególnych komisji. Przewodniczącym Komisji Budżetowo-Gospodarczej został pan Paweł Kołodziej. Nad Komisją Oświaty, Kultury, Zdrowia, Opieki Społecznej i Sportu przewodnictwo obejmuje pani Lucyna Sibilska. Komisja Ładu Przestrzennego i Ochrony Środowiska pozyskała przewodniczącego w osobie pana Jacka Sekuły. Obowiązki przewodniczącej Komisji Przestrzegania Prawa i Porządku Publicznego powierzono pani Marii Walkiewicz, a Komisji Rewizyjnej Rady Miasta Józefowa przewodniczyć będzie pani Henryka Dudek.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Dziękuję bardzo.
Innymi tematami obrad były uchwały dotyczące ustalenia wysokości miesięcznego wynagrodzenia burmistrza, nadania nazw ulic, zmian w uchwale budżetowej na rok 2010. Na koniec porządku obrad zostały interpelacje, zapytania radnych i wolne wnioski.
I tylko najmłodsi korzystają z naszej hali tutaj, natomiast cała reszta musi gdzieś się tułać, prawda, po Otwocku, gdzieś tam w Warszawie i tak dalej. Po prostu no, bo nie ma sali, brakuje, prawda, także zapotrzebowanie jest olbrzymie.
Bo nie ma sali.
W poprzedniej kadencji nie wszyscy radni mieli dobry kontakt z mieszkańcami. W związku z tym ja spodziewam się, że ten kontakt z mieszkańcami będzie szerszy, głębszy i bardziej bezpośredni.
Po zakończeniu posiedzenia członkowie Rady Miasta zostali zaproszeni na krótkie spotkanie wigilijne uczczone opłatkiem i tradycyjnym poczęstunkiem.